Cześć, z tej strony Polski EpicJoker, no i chciałbym zaprezentować wam, ser-, y, moim zdaniem oczywiście, y, najlepszy serwer y, M T A typu R P G. No i teraz zaprezentuję wam ten serwer. Na tym serwerze, jak widzicie, już są frakcje takie jak policja. Pokażę wam dokładniej. Ta. Mamy takie frakcje. Jak widzicie, jest coś takiego. Policja, salon samochodowy, taksi, ammunition, urząd i wojsko. No i oczywiście mamy cywili. Tutaj mamy dwóch właścicieli. Przepraszam serdecznie, jestem lekko przeziębiony. No i tutaj mamy mapera. Dobra. Teraz wa- pokażę wam miejsce, w którym kupuje się samochody. Jedziemy właśnie do niego. Tutaj macie miejsce, w którym kupujemy samochody. Zaraz. I tutaj jest właśnie to miejsce. Tutaj. Nie kupię samochodu, bo mnie stać, ale nie chcę. Bo chcę jechać tym policyjnym wozem, a nie chcę go rozwalać. No i zaraz pokażę wam. No i teraz jadę. Tutaj mamy respa. Tu jest shop skin. No i teraz y, jadę na bazę policji. Baza policji jest tutaj. Tu mamy bazę P D. Przepraszam za śmiech w tle, ale to mój chory kot. Przepraszam, to mój brat. Y, tutaj mamy bazę Ammunition. Może wjadę? Tak, wjadę. I nie wyjadę. Y, tutaj mamy bazę Ammunition. No, a nie jest zbyt ciekawa. Teraz mnie zaraz pewnie otworzy. Jak nie otworzy, to go zabij. Albo on mnie zabije. E, proszę otworzyć, proszę pana. Dobra, zabije mnie. To mu dam skargę i już będzie miał wylotkę z Ammunition. Dobra, otwieram. No i pokażę wam teraz bazę wojska. Tak na szybciutko. O, po drodze przelecimy... Przelecimy, przepraszam. E, Przelecimy bazę urzędu.
Tu mamy bazę urzędu. Sru. I teraz dajemy na bazę wojska. Na bazę Pogo nie jadę, bo jest na strefie, więc to trochę dużo czasu by mi zajęło. Ale baza Pogo jest tam y, na strefie, y, nie na lotnisku, tylko tam przy strefie. Tam jest tak, no, będziecie widzieć, wyróżnia się. No i tutaj mamy bazę wojska. Nie ma nikogo w wojsku, więc nie będzie. Dobra. I P, no i forum będzie oczywiście w opisie. No, a ja się z wami gorąco żegnam i polecam y, serwer y, podziemnego kropka p l.
Jaki serwer?
Serwer, przepraszam, y, konto na YouTubie y, podziemnego kropka p l. No i ja się z wami gorąco...
Będzie w opisie.
No ja się z wami gorąco żegnam. Y, no i cześć.